Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na recenzję NVIDIA Shield Android TV. To jest konsola do gier NVIDIA, ta najnowsza odsłona z 2017 roku. Rozpakowanie widzieliście mniej więcej gdzieś około 3 tygodni temu, ale przyznaję się bez bicia, że w momencie, kiedy ogarnąłem cały sprzęt, jak to wszystko działa, jeszcze dostałem dostęp do GeForce Now, gdzie tam mamy całą masę bardzo fajnych pecetowych gier, w część w ogóle nie grałem, no to człowiek się zatraca i traci poczucie czasu, więc troszeczkę dłużej trwało mi przygotowanie całej recenzji, ale już dzisiaj możecie zobaczyć gotowy materiał. Zapraszam na film. Obudowa Shielda wykonana jest z tworzywa czarnego, w większości matowego, na topie natomiast mamy kawałek błyszczącego elementu. Od dołu, jak i z tyłu mamy również otwory wentylacyjne, które dbają tutaj o prawidłową pracę urządzenia. Jeżeli chodzi natomiast o diody, jest jedna taka zielona, która sygnalizuje nam pracę urządzenia. Możemy również regulować intensywność podświetlenia. Co do portów, na Shieldzie mamy dwa USB 3.0, jedno złącze HDMI pełnowymiarowe, wejście RJ45 do przewodu sieciowego oraz wejście do zasilacza. Do sterowania Shieldem wykorzystujemy pilota lub pada. Obydwa urządzenia są w zestawie, obydwa bezprzewodowe z interfejsem Bluetooth. Na jednym, jak i na drugim znajduje się panel dotykowy, który umożliwia płynną regulację głośności. Mamy pada, który jest odchudzony względem poprzedniej wersji, z tyłu port micro USB. Mamy także możliwość podpięcia do niego słuchawek. Całość urządzenia, mimo że jest dosyć kanciasta, bardzo wygodnie leży w dłoni, całkiem przyjemnie się nim gra i urządzenie jest, co by nie mówić, naprawdę mega solidne. W tej chwili widzicie ekran główny Shielda. Tutaj mamy podstawowe informacje, godzina, mamy możliwość wyszukiwania, również wyszukiwania głosowego. Mikrofony znajdują się w obydwu kontrolerach, zarówno w pilocie, jak i w padzie. Na samej górze w systemie kafelków wyświetlane są proponowane na przykład filmy lub muzyka, tutaj widzimy z YouTube. Mamy również informacje o grach, które znajdują się aktualnie w promocji, na przykład Nvidia Games. No i zobaczcie, tutaj jest wszystko to, co tak naprawdę urządzeniu uważa, że moglibyśmy chcieć zobaczyć. Te informacje, które są tutaj wyświetlane, są na podstawie zarówno tego, co wcześniej na urządzeniu robiliśmy, jak i sugestii, na przykład z YouTube. Dalej mamy listę zainstalowanych aplikacji. Przede wszystkim sklep Play. Możemy sobie do sklepu wejść i tutaj instalować aplikacje z podziałem również oczywiście na kategorie. Natomiast z uwagi na konstrukcję urządzenia liczba tych aplikacji jest ograniczona, nie ma ich tak dużo jak w przypadku systemów Android na telefony. Ale są aplikacje podstawowe, jest YouTube, jest Netflix, mam oczywiście wszystkie usługi Google.
Jest Plex, nie mam zainstalowanego, ale również jest dostępny tutaj na przykład Kodi. Wiele osób wiem, że o to pyta. Mamy możliwość przeglądania zdjęć, jak i wideo zapisanych na urządzeniu. Ta wersja, która do mnie dotarła, jeszcze raz przypomnę, to jest wersja bez tego 500 gigabajtowego dysku, ale mamy tutaj możliwość podpięcia przez porty USB, czy to dysków 2,5 calowych, czy na przykład zwykłego pendrive'a i tam gromadzenia sobie również informacji. Jest to bardzo prosty i jednocześnie tani sposób na rozszerzenie pamięci samego urządzenia. Jest iPlay, jest Spotify, jest Vivo, jest również odtwarzacz VLC i przy nim na chwileczkę dłużej się zatrzymam, ponieważ ten odtwarzacz poza możliwością odtwarzania wszystkich utworów muzycznych czy filmów lokalnie, daje również nam dostęp do sieci. Zobaczcie, przechodzimy sobie do sieci lokalnej i tutaj, jeżeli mamy jakieś dostępne urządzenia, na przykład to może być serwer NAS, to może być chmura, możemy sobie wejść, jeżeli oczywiście wpisujemy sobie hasło i tak dalej, logujemy się na nasze urządzenie, natomiast WD Clouda mam bez hasła, tutaj szybciej będzie. Mamy foldery, które są dostępne, mamy na przykład foldery publiczne, tutaj możemy sobie przeglądać zdjęcia. Wszystko działa dosyć płynnie. Nie ma problemu tak naprawdę z obsługą nawet bardzo, bardzo wielu formatów, więc to na duży plus tego urządzenia. Wracamy sobie do ekranu głównego i schodzimy niżej, bo tutaj najważniejsza chyba część tego urządzenia jako konsoli do gier. Przede wszystkim gry. Moi drodzy, tu widzimy listę gier ostatnio uruchomionych, zarówno w systemie GeForce Now, jak i również androidowych, jak i również streamowanych z peceta, bo te trzy podstawowe sposoby umożliwiają nam włączenie rozrywki. Zobaczcie, Dirt Rally streamowany z komputera, mamy grę, która jest typowo androidowa, Real Racing trójka, Asphalt 8, tego chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Mamy dostęp również do Steama, Borderlands z kolei z GeForce Now, Dead Island również z usługi GeForce Now, Tomb Raider również z usługi GeForce Now, no ale na przykład Wiedźmin z GameStreama, to są wszystko gry, które były w ostatnim czasie na tym urządzeniu uruchamiane. Schodzimy sobie jeszcze niżej, tutaj mamy ustawienia. Moi drodzy, wersja 2017 NVIDIA Shield posiada zainstalowanego już Androida w wersji 7.0. Mamy możliwość dostępu do sieci zarówno przewodowo, jak i bezprzewodowo. I tutaj uwaga odnośnie funkcjonowania tego urządzenia po Wi-Fi. Router musi być dość blisko lub musi mieć odpowiednio mocny sygnał, bo inaczej już nawet przy pierwszej konfiguracji będą wyskakiwały komunikaty, że ta jakość połączenia jest po prostu za słaba i urządzenie nie będzie funkcjonowało prawidłowo. Możemy sobie troszeczkę dostosować wyświetlanie. Tutaj mamy dostępne różne rozdzielczości. Ja mam ustawione 1080p i 60 Hz. Mamy również możliwość regulowania dźwiękiem samego urządzenia i bardzo fajna sprawa. Na obydwu kontrolerach znajduje się również panel dotykowy, który, tak jak zresztą widzicie, pozwala na płynną regulację głośności. To jest bardzo fajne moim zdaniem w tych ustawieniach, wtedy dźwięku nie trzeba absolutnie nic zmieniać. Ustawienia systemowe, ustawienia aplikacji również oczywiście z kontrolą tego, co dane aplikacje mogą.
Wychodzimy sobie z tego, bo tego jest naprawdę dużo. Mamy akcesoria. Słuchajcie, zarówno pilot, jak i pad to są akcesoria na Bluetooth. Mamy wskaźnik połączenia naładowania baterii, możemy sobie te urządzenia ładować. Jeżeli chodzi o pada, to tutaj mamy wejście mikro USB, ale samego pada dokładnie już widzieliście, więc nie będę tego powtarzał. Natomiast tutaj mamy dwie baterie CR2032, jak dobrze pamiętam, i wystarczają według producenta na około rok pracy. Czy tak jest? Nie wiem, test jest na to za krótki. Możemy oczywiście sobie również opcjonalnie podłączyć inne akcesoria, na przykład klawiatury na Bluetooth, są jak najbardziej obsługiwane. Szybki dostęp do ustawień sieci, ta sieć w przypadku NVIDIA Shield jest niezwykle istotna. I zasilanie. Tutaj możemy sobie urządzenie od razu wyłączyć lub uruchomić ponownie, przy czym to wyłączenie nie jest takie całkowite, bardziej jest to właśnie uśpienie, bo potem wystarczy nacisnąć, uśpimy sobie je, dowolny przycisk, czy to na pilocie, czy na padzie, powoli już do pada przechodzimy, bo za chwilę skupię się na grach, żeby urządzenie się nam błyskawicznie praktycznie włączyło. W tej chwili mam włączony film z YouTube, bez problemu całość jest odtwarzana, filmy są odtwarzane płynnie. Mamy również możliwość odtwarzania filmów w 360, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. No i sami widzicie, żadnego klatkowania nie ma. I to dotyczy jakich filmów byśmy tylko nie chcieli. Zobaczmy coś z kanału na przykład Silentium PC, nowe odsłony obudów z oknem. Film działa jak najbardziej płynnie. Możemy sobie oczywiście cały czas regulować dźwiękiem, korzystając z pada albo z dołączonego pilota. Reakcja jest błyskawiczna, opóźnienia są tu naprawdę minimalne. To również dotyczy także filmów na przykład z innych serwisów, takich jak chociażby Netflix czy z Ipli. Oczywiście należy pamiętać, że niektóre usługi są dodatkowo płatne i za to będziemy musieli zapłacić. Jeżeli chodzi natomiast o Spotify, to tutaj oczywiście mamy również możliwość korzystania z innych urządzeń, na przykład z naszego smartfona, które będą zarządzały tą muzyką, także nie jesteśmy tutaj skazani absolutnie tylko i wyłącznie na samego pada, bo możemy na przykład włączyć sobie muzykę i przekierować ją na NVIDIA Shield i później sobie tą muzyczką zarządzać. Teraz o tym, co chyba dla wielu najważniejsze, czyli gry. Gry możemy odtwarzać, jak już wcześniej wspominałem, na trzy sposoby. Pierwszym, najmniej wymagającym, to są gry androidowe. Tutaj możemy sobie bez problemu uruchomić nawet najbardziej wymagające produkcje, a do ich obsługi w zupełności wystarczy ten pad, podobnie jak i do obsługi całego interfejsu NVIDIA Shield. Szybkość działania jest wysoce zadowalająca, urządzenie jest bardzo szybkie i tak jak zresztą widzicie, nawet wczytywanie samych gier tutaj nie stanowi najmniejszego problemu. A jak gry działają? Zobaczcie sami.
Drugim sposobem na odtwarzanie gier jest uruchomienie gier Nvidia i wybranie GameStream. Tutaj możemy streamować gry z naszego komputera stacjonarnego czy laptopa i grać na telewizorze za pomocą pada. Oczywiście warunek jest taki, że musimy posiadać komputer z kartą graficzną NVIDIA i musimy być zalogowani do panelu GeForce Experience. Tutaj w ustawieniach widzimy wszystkie zainstalowane na naszym komputerze gry. Nvidia posiada swoją listę aplikacji, swoją listę gier, którą bez problemu wspiera, ale ja już tutaj z doświadczenia wiem, że gry, których nawet oficjalnie nie ma, jak na przykład chociażby Dirt Rally, który w końcu był produkowany we współpracy z AMD, również bez problemu na Shieldzie działają. Tutaj, jak zresztą widzicie, wszystko również działa bez najmniejszych problemów, ale w tym momencie pojawiają się już pewne pierwsze ograniczenia. Po pierwsze, jeżeli chodzi o samą grę, to jakość połączenia internetowego musi być wysoka. Urządzenie Nvidia najlepiej podpiąć przewodowo bezpośrednio do routera. To samo dotyczy komputera, na którym będziemy grali. Najlepiej, jeżeli ten będzie podpięty do routera bezpośrednio przewodowo. Wtedy opóźnienia w grze będą po prostu zdecydowanie najmniejsze, ale mogą nadal cały czas wystąpić. Nie powinny jednak utrudniać gier, no chyba że mówimy tutaj o jakichś bardziej, zdecydowanie bardziej dynamicznych konstrukcjach. Grać w CS-a na przykład nie polecam. Jeżeli chodzi natomiast o kolejną kwestię, to nasz komputer musi też być odpowiednio wydajny, bo pamiętajcie, że NVIDIA Shield służy tylko w tym momencie do streamowania tej gry z naszego komputera na obraz naszego monitora. Jeżeli zaś chodzi o pada i obsługę, to nie mam tutaj w zasadzie do tego żadnych uwag, ponieważ pad działa jak pad od Xboxa, tak jakbyśmy go podpięli do naszego peceta i wszystkie praktycznie gry są obsługiwane. Ja jeszcze nie trafiłem na grę, której nie mógłbym obsługiwać przy pomocy tego pada, w której nie mógłbym pograć przy pomocy tego pada. Do tej pory omówiłem już gry na Androida oraz GameStream umożliwiający streamowanie gier z naszego komputera na urządzenie NVIDIA, ale to nie wszystko, bo bardzo fajnie można również sobie pograć w GeForce Now. Tutaj mamy bibliotekę gier, która jest bardzo bogata, na której znajdziemy tytuły również bardzo wymagające. Mamy kilka Batmanów, mamy na przykład Lara Croft i Lara Croft sobie nawet zaraz odpalimy. Niech ją tylko szybciutko znajdę, ona już będzie nam się ładowała. Szybciej by było, jakbym wrócił do ustawień tych, gdzie mam ostatnio uruchamiane gry, bo właśnie niedawno w Larę grałem. Jeżeli natomiast chodzi o ograniczenia Tutaj w przypadku GeForce Now to po pierwsze jest to usługa abonamentowa, która kosztuje około 10 euro miesięcznie, nie jest więc to tanio i w przypadku na przykład rocznego abonamentu, no wiadomo, koszty w tym momencie, można powiedzieć, eksploatacji tej konsoli nam mocno dosyć rosną. Tutaj również bez problemu, jak zresztą widzicie, możemy sobie pograć, ale ograniczeniem jest przepustowość naszego łącza internetowego, ponieważ gry tak naprawdę są uruchamiane na serwerach NVIDII, a do nas tylko streamowane, więc na to musicie brać również poprawkę. Musicie w tym przypadku mieć naprawdę dobre i stabilne łącze internetowe. Dokładnie tak samo jak możemy sobie sterować, puszczać muzykę tak naprawdę ze Spotify kierując telefonem, tak dokładnie działa również YouTube. Jeżeli oczywiście mamy odpowiednie urządzenie, możemy sobie tutaj, o, mamy coś o LG G6 i teraz w tym momencie klikam sobie odpowiednią ikonę, która umożliwia mi przerzucenie tego obrazu, który ja oglądam, na właśnie Shielda. Zobaczcie, włącza się aplikacja bez jakiejkolwiek mojej ingerencji, tylko i wyłącznie korzystam w tym momencie właśnie ze smartfona, a już tutaj w tym momencie będzie odpalany film i mogę sobie go dalej oglądać, mogę go również z tego miejsca przewijać w dowolne miejsce, jest to bardzo wygodne i jest to zwiększenie dodatkowo funkcjonalności samego Shielda. Nie ulega wątpliwości, że Nvidia Shield to urządzenie rozwojowe. Z informacji, które otrzymałem tutaj od producenta, wiem, że również trwają prace nad tym, żeby rozszerzyć funkcjonalność samego urządzenia także o funkcję dekodera telewizyjnego, co na pewno nie wszystkim, ale części osób pozwoliłoby na wyeliminowanie dodatkowego urządzenia, a biorąc pod uwagę, jaką moc obliczeniową ma ten Shield, a także wygodę korzystania z tych akcesoriów, to może być naprawdę niezły pomysł. W tej chwili możemy już bez problemu sobie te gry z peceta streamować, te opóźnienia są w miarę niewielkie, akceptowalne, natomiast mogą być problemem w przypadku bardziej dynamicznych gier. Jeżeli chodzi natomiast o gry z usługi GeForce Now, jest ich sporo, ta biblioteka jest wciąż rozszerzana, natomiast jest to usługa abonamentowa, która no jakby nie patrzeć, koszt eksploatacji Shielda zwiększy, ale dzięki temu weźcie pod uwagę, że jeżeli dużo gracie, to tak naprawdę oszczędzacie w tym momencie na zakupie gier. Nie musicie również obawiać się o wydajność, bo wszystkie tytuły będą na tyle uruchamiane płynnie, że sobie bez problemu pogracie nawet te bardziej dynamiczne rozgrywki. Jedynym ograniczeniem może być w tym momencie przepustowość waszego łącza internetowego, no, która tutaj do komfortowego działania, nie wiem, chociażby Lary, którą widzieliście, no jest wymagana, żeby to ładnie, płynnie naprawdę sobie śmigało. Plus dodatkowo funkcje multimedialne, które, powiem tak, po tych 3 tygodniach testów mam wrażenie, że sama funkcja tej przystawki do telewizora, która czyni z niego Smart TV, jest tak naprawdę drugoplanowa, bo faktycznie producent skupił się przede wszystkim na grach, na tym, żeby tych graczy zaspokoić i było jak najmniej marudzenia. Moim zdaniem mu się to jak najbardziej udało. No i ceny, słuchajcie, ceny tej podstawowej wersji wahają się w okolicy mniej więcej 1000 zł.
Za już tą wersję 2017, natomiast wersja z dyskiem 500 GB jest około tam 200 zł droższa, jak się nie mylę. Pamiętajcie, aktualne ceny znajdziecie w opisie tego filmu. Z jednej strony jest to cena niższa niż aktualnej generacji konsol Microsoftu czy Sony, z drugiej strony możecie w tej cenie kupić używane czy nawet nowe konsole starszej generacji, czasami jeszcze już z pakietem gier, bez dodatkowych abonamentów. W teorii, bo w praktyce wiecie jak jest, jak nie macie wykupionej usługi, na przykład, nie wiem, Microsoft Gold i tak dalej, no to ograniczona macie funkcjonalność tej konsoli, na przykład chociażby możliwość gry w multiplayerze, a tutaj takich problemów nie ma, więc moim zdaniem to jest jak najbardziej urządzenie, które również dla graczy jest warte uwagi, natomiast jest w fazie cały czas rozwoju, cały czas jest w fazie ulepszania, no i tak naprawdę chyba dla niektórych to będzie jeszcze pieśń przyszłości, jeżeli chodzi o taką pełną funkcjonalność i pełne możliwości, tym bardziej, że o czym wspominałem w trakcie recenzji, do tego, żeby to urządzenie działało sprawnie, działało dobrze, żeby lagi były jak najmniejsze spowodowane łączem internetowym, musicie mieć raz, że dobrą sieć w domu i dobre warunki, jeżeli chcecie łączyć Shielda po Wi-Fi, a z drugiej strony musicie mieć też szybkie łącze internetowe, jeżeli chcecie korzystać z usługi abonamentowej GeForce Now i te gry uruchamiać na tych komputerach zdalnych NVIDIA. Ma to wszystko swoje plusy i minusy, bo na przykład płacicie abonament 10 zł euro miesięcznie, ale z drugiej strony oszczędzacie na grach. Jeżeli gracie bardzo dużo, to szczerze mówiąc ta cena może być dla Was atrakcyjna. Więcej niż jedna gra w miesiącu, już jesteście na plusie, bo tej gry nie musicie kupować, a biblioteka jest całkiem spora, plus jest cała masa gier, można powiedzieć, za darmo w tym abonamencie, gdzie nie trzeba za nie gdzieś tam dodatkowo płacić. I ode mnie to by było na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania związane z Shieldem, piszcie w komentarzach, ja w miarę możliwości postaram się na nie odpowiedzieć. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej!